Witajcie moi drodzy. Dzisiaj witam Was z innego otoczenia, czyli ze sklepu Matejko, gdzie akurat mam okazję być na testowaniu produktów Renesansu z Julią Ustinovich i reprezentantem firmy Renesans. Ale dzisiaj o czymś innym, czyli pokażę Wam takie Black Friday'owe must have'y. To, co osobiście bardzo lubię. I zacznę od tego, co sama tutaj zobaczyłam i co właśnie będę dokupować. Więc zacznijmy od mojego koszyka, dobra? Ok, schylamy się i mamy tak. Z Renesansu. Węgiel w akwareli, grafit w akwareli. I co najśmieszniejsze, zobaczyłam farby cover. Nigdy ich wcześniej nie widziałam, zawsze mówili, że to gwasz, gwasz. No nie, to nie jest gwasz, moi drodzy. Nie do końca, bo one nie mają w sobie tyle bieli. Spójrzcie. One elegancko łączą się z akwarelą. No i przyznam, że jak zobaczyłam, jakie mają kolory, to skusiłam się i te trzy kolory sobie wezmę, żeby nie być gołosłowną. Czekajcie, podejdę do stołu i pokażę Wam tak. Tutaj macie ultramarynę. Tutaj jest jeden z brązów. I tu jest drugi z brązów. Jak widzicie, przepięknie granulują i nie wyglądają jak gwasze. Co najśmieszniejsze, więc wezmę sobie takie coś do Mix Media. Z rzeczy, których lubię, o tutaj od pana Tomka. To jest pędzel, którego używam do wszystkiego. Renesans Mop 30-20. Jak nie macie, to sobie zdecydowanie sprawdźcie. I tutaj znowu pozwolę sobie skorzystać od pana Tomka z piórnika. Tu mamy drapaki. Film o drapakach zapewne już widzieliście. Jak nie widzieliście, to zobaczcie. Jeśli widzicie tutaj te białe wymycia, to to jest właśnie drapak. Jak widzicie, super. Co dalej? No jak już jesteśmy przy renesansie, proszę bardzo, farby Renesans Intense, akwarele te znacie na pewno, bo było u mnie ich całe mnóstwo. Dobra, mamy farby, to zabiorę Was jeszcze dalej. Co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Tutaj mamy bardzo dużo najróżniejszych pędzli, mniejszych, większych. Zobaczmy, o, są kozy, których używam, proszę bardzo. Koza z firmy Lagnikel. Wydaje mi się, że jest nawet, o, proszę bardzo, dawno nie było. Jest wielbłąd z firmy Lagnikel, bardzo mięciutki. Nie wiem, jakby Wam go pokazać. O, widzicie, jest. Także jego równie mocno Wam polecam.
Tutaj mamy jakieś malutkie do szczegółów. I tu jest coś, co po prostu jeśli będziecie w Matejce, nie wiem czy inne sklepy mają, ale jak będziecie w Matejce, to sobie kupcie. Tak, kosztuje całe 6 zł. Jest to takie wiaderko, jak widzicie, ze stojakiem na pędzle. Jak go otworzymy, to mamy paletę i mamy dwudzielne wiaderko. Tu odkładamy pędzle, a w tej części możemy sobie je czyścić z farby. Naprawdę świetna sprawa. Warto się w takie wiaderko zaopatrzyć. Mówię, nie wiem, czy dostaniecie u siebie, ale tutaj są. Chodźmy dalej. Tutaj mamy co? Mamy Romana Szmala. Bardzo dużo Romana Szmala. Osobiście powiem Wam, o, musiałabym poszukać po numerach, jak to tam jest, z tych kolorów, które lubię. Ale z Romana Szmala to będzie Urban Grey, Autumn Green, Przybysz Grey, Shadow Grey. Takie rozwarstwiające się ciekawe kolory. Aquarius Green również jest ciekawy, daje taką całkiem, całkiem naturalną zieleń. Jeśli lubicie granulujące farby i nie macie problemu z firmą, to powiem Wam, że jednym z najfajniejszych zestawów jest właśnie ten. Granulujące białe noce, ciemne. Ciemna seria, więc również możecie ją przemyśleć. Kolejna rzecz. Pewnie widzieliście przy proszku maskującym. Niestety całe wykupili, więc Wam go nie pokażę. Ale tutaj jest gumka do wycierania maskingu, do płynu maskującego i do modelowania proszku. Jest nagrany filmik, więc możecie sobie zobaczyć, skąd mój zachwyt nad tym. A tymczasem chodźcie, zabiorę Was obejrzeć papiery. Tak, to jest najfajniejsza ekipa świata zawsze na stanowisku. I chodźcie, zobaczcie, ile mają bloków. A, poszliśmy na akryle. Wracamy. Bloki będą tutaj. Spójrzcie. Bardzo, bardzo dużo bloków. Co Wam osobiście mogę polecić? Mogę Wam polecić na pewno Saundersa. Już Wam pokażę, którego. Satin, to nie ten. High White CP jest. Już wyciągam. Spójrzcie. To jest właśnie ten blok. Najwyższa białość CP, czyli Cold Press, najbardziej uniwersalny. Osobiście uwielbiam i w arkuszu, i w bloku. A schowam go za chwilkę. I tutaj mamy jeszcze z takich fajnych papierów Italię.
Już Wam pokażę Italia. Italia jest akurat tu w mniejszym formacie. Jest A4, ale jest. Również bawełniany papier, ładnie się wymywa. Warto zwrócić uwagę na arkusze, bo arkusze Italii, jak kupujecie, one mają ponad 80 na 60 cm. Są trochę większe niż taki standardowy arkusz, co znaczy, że jak potniecie je przez pół, to możecie kupić standardowy paspartu razem z ramą. Wychodzi dużo taniej niż robienie paspartu na wymiar. I tutaj mamy jeszcze papiery. Papiery w arkuszach. Winsor Newton Professional. Jeśli macie okazję, możecie kupić, jest naprawdę całkiem w porządku. Professional jest pełną bawełną. O, nawet pojawiła się Italia. No proszę, czyli już wiem, że mogę dokupić brakującą. I powinien gdzieś być. I na dole macie Saunders. Także gdyby Was interesowało, to z takich rzeczy must have możecie kupić właśnie to. To są materiały, na których ja pracuję najczęściej. Także taka szybciutka polecajka na Black Friday. A ja się na razie z Wami żegnam. Pa!